No, dziadek, ci powiem, że ten rzepak wygląda dobrze na razie. Niby nie w nocy te chmury takie łażą, łażą. Ale nie wydaje mi się, żeby padało. Można by było spróbować kosić. Co ty na to, dziadek? Myślisz?
Wydaje mi się, że można spróbować, nic się nie stanie, to jak się trochę utnie, to sprawdzimy wilgotność.
No dobra, dziadek, to lecę po kombajn.
No leć.
Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Witosław i witam was w kolejnym odcinku na moim i dziadka gospodarstwie z kolejnej kroniki. No dzisiaj zaczynamy już żniwa rzepaczane. Bierzemy się za robotę, bo nie ma co czekać, kurczę. Roboty jest, jak widzicie, rzepaku to od ciorta, no ale już idziemy po bizona. Zaraz zobaczymy, co tam wyniknie z tego. No, zaczniemy kosić tamten rzepak na tym większym kawałku. Nie będziemy tutaj przed domem zaczynać, bo dziadek sprawdzał rano. To wilgotność nie jest jeszcze za dobra. Ach, ten to pali teraz już do strzała. Do góry. No i ruszamy, bo chcę dzisiaj troszeczkę skosić tego rzepaku. Żeby chociaż już go trochę było, bo w pogodach patrzyłem, że no już w późniejszym czasie ma zacząć coś padać, to żeby chociaż ten rzepak był suchy, bo z nim to nigdy nic nie wiadomo. Tego lepiej, żeby już był skoszony. No, żeby już było z głowy i było bezpiecznie. Żeby chociaż te parę, chociaż te nawet trzy przyczepy ukosić, to już będzie dobrze, tylko problem jest taki, że kurna, trzeba będzie to postawić, no tam do stodoły się jakoś półpycha. Kurna, no nie wiem. No zobaczymy, będę na pewno kombinował, a właśnie. Dobra, kombajn prawie już tutaj ustawiony był, tak na blisko już na rzepak. Teraz tak. Ruszamy. My. O! Jedziemy. O kuźwa.
Weź tam zmniejsz obroty motowideł, bo rzepak wytłucze.
By było obroty headeru zmniejszyć. Tu to. Czekaj, to tu ustawię. O. No. No i powoli.
Czekaj, to bo trzeba ustawić, bo naprawdę to jest popierdziela. O. Ile mam tutaj? Damy takie 50. No. Powoli. Ogólnie tak. Jak widzicie, ten mały kawałek nie był wcześniej mój, był tylko tutaj innego, ale odkupiłem już ten kawałek. Dziadek zdecydował, że odkupi to pole, bo kurna, ani tu dojazdu, ani podjazdu do tej dzierżawy. Na to, że tam 10, tam 15 tysięcy chciał tutaj, bo to malutki kawałeczek. No to dziadek już wziął i kupił te pole. I po co ma się pierdzielić zawracaniem w kółko? Dobra, zawrócimy sobie do dziadka. Teraz tylko tu obkosi poprzeczniaka. A. No i teraz tutaj się obkosi. Na razie widać, że kombajn przerabia. Przerabia. Na razie tu się nic nie przypycha. No to jest przysek dobrze też rzepak tym środkiem, co dziadek go brał. Wygląda, że powinien co nieco sypnąć. No zaraz zobaczymy, co tutaj jeszcze wyjdzie. Na razie dojedziemy do dziadka i on tutaj zobaczy, jak to wygląda. No, wydaje się, że będzie dobrze, chociaż muszę to trochę jest tutaj. Kuźwa. To kawały pól. Dwa duże pola rzepaku. Ale wygląda, że będzie dobrze sypał. Ile tam 600. Ile mamy? O kurna, zaraz tona będzie. Poprzeczniaków, to ładnie. No 900 poprzeczniaków.
Dobra. Wycofamy. Idziemy do dziadka. No i jak dziadek? Będzie dobra wilgotność? Nie gubi nic kombajn?
A skąd mam wiedzieć, jaka wilgotność jest, miernika nie mam. Jedynie to pewny jestem, że nie gubi rzepaku i dobrze młóci. Dobra, lecę po przyczepę i wysypiemy rzepak i sprawdzimy wilgotność.
No dobra dziadek, to leć po to przyczepę, bo tu teraz będę miał już zbiornik, bo to ona już zaraz będzie. No najgorzej nie wyglądał ten rzepak. Nie spodziewałem się, że tak pięknie on się tutaj zaprezentuje. Jestem bardzo, ale to bardzo mile zaskoczony na... O, już zbiornik będzie. No, nawet nie wiem, czy dojadę. Także dziadek będzie musiał przeprowadzić jeden ciągnik na jedną stronę, drugi na drugą, żeby to można było wysypywać się. Zobaczmy, ile bizon wejdzie. Tak myślę, że z 2 tony to on zmieści. Dobrze by było, jakby się udało dojechać, kurczę, to już by było lepiej. No spróbujemy, spróbujemy. Jakby dojechać, to już by było dobrze. Zawsze to lżej. Nie trzeba, nie musiałby dziadek wsiadać. No, ile będzie? Dojedziemy. 2 tony 100 on w takim razie już mieści. Ale tutaj sobie możemy dopełnić go. No tak z 2 tony to on na pewno zmieści. Dobra. Sarnia chodzi. I lecimy z rzepakiem. No dziadek idzie robota, idzie robota.
No widzę, że idzie wilgotność 9%, to można rypać go.
O kurwa.
Tam zaraz zmiana, to ja trochę zetnę.
No trochę ja pokoszę, trochę dziadek.
Oj, coś czuję, że w tym roku rzepak nam wyjdzie bardzo dobrze.
No i elegancko. Ale to się nie spodziewałem, że tak będzie dawał czadu ten rzepak. No i jazda.
No. I zaraz tej zobaczymy, jak to będzie dalej szło. Robótka. Dziadek już zaczął, kosi. Nie wiem, gdzie przejął. Przejął bizona, bo sam zaraz chcę troszeczkę pokosić. No i zobaczymy, jak to będzie mu w ogóle szło. No, już tutaj troszeczkę wykosiłem nim. No, bizon mieści 2 tony, więc tak w przybliżeniu w tej we w te mieści. Dosyć szybko on jeździ. Tam rzepak ogólnie dosyć, no naprawdę ładnie, ładnie, ładnie. W tym roku myślę, że na rzepaku dosyć, dosyć wyjdę. Bo Proxima chodzi. No dziadek widzę stwierdzi, że pierwsza pójdzie Proxima HL do zapełnienia. No to już 6, tak 6-7 ton już będzie na niej. Albo 5, no 5, dobrze, tak myślałem, że 5 ton. Coś w tym przedziale. No ale to się tam raz, dwa odsypię, jeszcze pewnie będę musiał lecieć po Ursusa. Albo, no ja no raczej Ursusem już będę przytargam te przyczepy, bo jak już tam jest podpięte, to po co będę w kółko przeczepiał, nie ma to nawet sensu. Dziadek zaraz tam dojedzie, no zasuwa. Bizona, zooma zrobię. Zasuwa 40 to już. Tak, już ma to kocioł, no. Kany, kurde, jest już. On już wie, to już stary fachowiec jest, kurde, dziadek. Ojeju. No te chmury mi się nie podobają, no miało nie padać, a mówię, że będzie padać, jest pochmurnie, tak strasznie nie wiadomo co z tym zrobić, żeby tam blandekę co najwyżej jeszcze jest, tam co najwyżej się pójdzie i ją weźmie. A tak to no to... Kurczę, no nie wiadomo co robić. O, ładnie, zawrót bizona. Jedziemy w tej, we w te, nie robimy okrążeń. No tak. Tak jak przeliczeniowo wystarczająco jeden zbiornik w tą jest pół zbiornika i w drugą już jest zbiornik. Więc trzeba będzie pewnie podjechać na drugi brzeg. Zaraz, albo to zaraz niech on tutaj podjedzie. A to w sumie mogę sobie w Proximie sobie odpalić. Dzisiaj kurczę jakoś tak letnio niby, ale tak już nie jest taki upał, tylko dosyć, dosyć tak chłodnawo, kurczę, no. Nie no, tak dzisiaj to jest taka niepewna. No ale zobaczcie, no już chociaż coś mamy, już coś wykoszone, to To chociaż jest tyle w tym dobrego, bo... Aj, to. Zawsze chociaż trzeba uciekać i mówię sąsiady jeszcze czekaj. No my pierwsi wyjechali w tym roku, pierwsi już rzepak. No ale nasz rzepak się już nadawał, jak 9 tam procent wilgotności ma, plus jeszcze tam łodygi podeschnięte są, to znaczy, że jest dobrze, że będzie dobrze. W porządku. Dajcie dziadek. No Adam Mechanik też dobrze zrobił, luzu nie ma, bizon po prostu lata. Lata jak złoto. A tu trochę koszenia to jeszcze jest, bo ile. No na pewno by się kiedy przydał jakiś większy kombajn. No ale funduszy na to nie ma, trzeba jeszcze kupić stół. Wóz pewnie paszowy by się przydało kupić. O! Ja już koło, już tam membrana złapała, znaczy już zbiornik. No to tak jak kalkulowaliśmy, bizon ma 2 tony, czyli w jedną i w drugą stronę i już tak 80 koło procent jest, dobra. Podjeżdżamy pod dziadka tam. No powolutku już tutaj sobie kosimy, teraz zmieniłem dziadka. Tak mówię, że wszystko jest dobrze, kombajn jest jak najbardziej ustawiony, można działać. Na pełnej nic nie gubił jeszcze w trakcie koszenia, więc jest wszystko dobrze. Już bierzemy się, wysypujemy od razu. Kolejny zbiornik. No sypie ten rzepak, sypie w tym roku, nie ma co gadać. W tym roku nam, mi dziadkowi się uda ten rzepak.
Jest naprawdę, naprawdę elegancko, nie mogę powiedzieć, że nie. O, no i dobra, możemy ruszać. Dobra, włączymy. O. No i lecimy z tym koksem. No już coraz mniej tego rzepaku tutaj, no ale jak widzicie, jeszcze się go mam co ciachać. Bo towaru nie brakuje, nie brakuje, nie brakuje, jest go od ciorta. Buzia mać. Oj. Kurczę. Powolutku. No. Ogólnie teraz chciałem taki inny temat jeszcze poruszyć. Jak wiecie, ostatnio na moim kanale nie ma zbyt dużo innych odcinków poza serią Gospodarze. Ale jak wiecie, czy też bądź nie, no, jak to się mówi, nie ma zbytnio z czego zrobić tej serii. Większość z was tam widziała, że pisała w komentarzach, że kurczę, tam tych kronikarzy pisaliście, że słuchaj, Ziutek może być tak z PGR-a, PGR-a, PGR-a. Słuchajcie, wszystko fajnie, łatwo napisać w komentarzu, ale zrobić to jest zupełnie inna bajka. Pierwsze, ciągle nawiązujecie do PGR Bruzda, PGR Bruzda. Słuchajcie, jeśli chcecie PGR Bruzdę, musiałaby wyjść mapa od Agropytmosza, czyli Bruzda. PGR Bruzda. Bo, <laughs> no, nie ukrywajmy się, ale wiadomo, wiem o tym, że mój kanał, jak i to wszystko teraz w większości jest, teraz oparło się wtedy na PRL Polska Wieś Zarna, szczególnie na PGR Bruzda. Ale cóż wam poradzić mam, jeżeli do Farminga 22 nie ma aż tylu wielu tak wiele modyfikacji maszyn polskich, które były w 19, bo w 19 było ich od cholery. No tak, fakt. W 22 już jest, ale 22 jest bardzo uboga, jeśli chodzi nie o maszynę, a o mapy. PGR, jak pamiętacie, był PGR Śliwno, był na mapie Śliwno. Był jeszcze krótki moment PGR Kietrz.
który też się zakończył bardzo szybko, bo zaczęli, Wiesiek zaczął żniwa i to było tyle i tak naprawdę już PGR zniknął. Dlatego, że save się wykrzaczył. To też jest taki haczyk, że brak weny, niechęć do nagrywania tej serii jest bardzo duża, ponieważ nie sprawiała mi już ona na tych mapach. To nie była ta seria, na której chciało się nagrywać, chciało się cokolwiek robić, ze względu na to, że po prostu najzwyczajniej w świecie pierwsze się przyjadło, dwa to to, że nie czuć było tego samego klimatu, który jak wiecie jest zawsze odczuwalny jak na PGR-ach. Nie, to nie był ten przypadek. Nie pasowało mi to. O, dobra, powoli. No i dlatego słabo już się mi nagrywało i działało na tym PGR-ze. Stąd zapadła decyzja, że no trzeba jednak zakończyć, bo nie lubię nagrywać żadnych materiałów na siłę. Tylko wiadomo, chcę to nagrywać z przyjemnością, tak jak właśnie teraz jest to seria Gospodarze, bo naprawdę seria Gospodarze to jest seria, na której no, wszystko stopniowo się rozwijamy, fajny klimat udało się uzyskać, mamy fajne gospodarstwo mi się udało zbudować, co najlepsze, save Gospodarze powstał totalnie spontanicznie, bo z nudów tak naprawdę zbudowałem ten save, te gospodarstwo na mapie Połowa, ponieważ nie miałem żadnej ciekawej polskiej mapy, przejrzałem większości polskich map, nie było nic ciekawego. Na połowie pamiętam, że był właśnie Polska Wieś PRL przez jakiś czas na kanale, ale ona też wielce jakoś długo nie potrwała, bo to już nie miała ta mapa takiego klimatu, takiego vibe'u, który można było poczuć na niektórych seriach, tak jak na przykład na PRL Polska Wieś sezon pierwszy w 19 to było, kiedy zaraz po świeżo po rozpoczęciu serii PGR Bruzda, który zaraz po niej wystartowała właśnie ta seria, nie było czuć tego klimatu, a Gospodarze właśnie ten spontaniczny save idealnie się najzwyczajniej w świecie wpasował na tą serię, to właśnie Gospodarze się idealnie wpasowały w ten klimat dla mnie. Bardzo fajnie mi się gra na tym save'ie, nagrywa, tworzy tutaj odcinki. Tak samo te pola są takie duże, małe, są takie mieszańcowe. Większość to jest dużych tutaj kawałków, nie powiem, że nie. Ale to też z drugiej strony dobrze, bo mniejsza ilość tych większych, czy tam trochę mniejszych, to jest fajny na start. Potem na te większe maszyny już jest potencjał, żeby coś tutaj stworzyć. I nie jest to, a na małych, jak wiecie, złote łany. Przykładowo stworzyłem ten serwer, tę serię, która już próbowałem ją reanimować już wiele razy, już podejmowane były próby reanimacji tej serii. Niestety kolejna próba, chociaż po takim dłuższym czasie, Nie ukrywam, zakończyła się najzwyczajniej w świecie niepowodzeniem, bo niestety, jak to się mówi, chęci zabrakło i motywacji, żeby nagrywać tą serię, ale też sama seria już nie sprawiała mi przyjemności. To najzwyczajniej w świecie spowodowało, że seria została całkowicie przerwana. Zresztą na początku też już nie miałem pomysłów, jak wam no, akurat zbiornik, jak wiecie, to co mi nie sprawia przyjemności, to po prostu tego nie nagrywam i już. Ale niestety w przypadku serii, jeśli chodzi to oczywiście o tę serię Złote Łany, no to w ten save w ogóle nie przypadł, ale też był największy problem taki, że tam rozwój by był po prostu znikomy, <laughs> ponieważ tam małe maszyny były, pola małe, bizonem by było ciężko tam chodzić, Wistura już nie miała zbytnio co robić, a co dopiero taki bizon. A już o New Hollandach czy tych innych to już nawet najzwyczajniej w świecie nie mówię, bo to już by przeszło po prostu, to już by przeszło pojęcie inne najzwyczajniej w świecie. Dobra, teraz wrócimy do tematu, więc dlatego, no kurczę, nie za bardzo to idzie. To jest dobrze, że tam dziadek kurna nie słyszy, to no znowu gadał, że tylko pierdzielę głupoty w kółko. Dobra, trzeba wysypać na Proximę. Pierwsze obroty na wariatorze. Jeszcze trochę. No zaraz trzeba będzie jeszcze, dziadek będzie musiał lecieć pewnie po... Wycofam, bo na rogu trochę więcej miejsca jest. No ale już cała HLK będzie zasypana. To mamy 100%, to jeszcze jedną autosankę by można było umotać. No już lecę Ursusem. Ciągnę już dwie przyczepy autosanki. Lecę do dziadka. Dziadek widzę, zaraz zbiornik będzie miał. No rzepak cały czas nie będę kosił. Poza odcinkiem też sobie tutaj materiałami wymucę. Dobra. Dziadek daje. Dobra.
Stoimy. Czekamy, aż dziadek wyjedzie stąd, ale dziadek zasuwa. Ostro. O Jezus Marios, żem się namęczył, ale jak widzicie, po robocie już. Skoszony rzepak, powiem wam, że jestem w szoku. Jedna cała HLK, jedna cała autosanka i blisko pół prawie drugiej autosanki. To jest po prostu szok. Nie wiedziałem, nie spodziewałem się tego po rzepaku. Coraz bardziej już ciemno się robi, coraz bardziej te chmury się roznoszą, więc uciekamy z tym jak najszybciej do domu, żeby odstawić już na ten, do stodoły. Ale no naprawdę szok. Co tu w tym roku ten rzepak dzisiaj podał, to ja po prostu nie mam pytań. Rewelacja po prostu. Chyba pojedziemy tędy już, trudno. Już się może zmieścim. Trzeba schować ten rzepak do stodoły. Szkowi. Muszę się nadać z tymi zestawami. Jak widzicie, Proxima już stoi, bo wstawiłem ją tam pod róg. Żeby tutaj te inne przyczepy można było, ale już muszę odpiąć i wyciągnąć Proximę. O Jezu, dziadek poszedł na obiad. Przed z rańca jak zaczęliśmy, to dało się skosić. Poszedł jeść dziadek, bo dziadek jeszcze nic nie jadł. Zresztą ja też nic nie jadłem, jestem głodny. Teraz też pójdę, już coś zjem. Jest to kuźwa. O, dobra, powoli. Jedna przyczepa. No i dobra. Zobaczmy, jak tam z tyłu. O, z tyłu to już zamknąć nawet tutaj można już. Wrota, przejdziemy sobie. Tu. O kurwa. Gajta. O, tędy. O. No, ale tutaj już nie będzie zacinać. O kurwa. No zobaczcie, no po prostu jedna rzepaku, druga rzepaku. No miodzie, miodzie, naprawdę plony obfite. Ale to nie całe, jeszcze nie wszystko, bo rzepaku jeszcze w bród zostało. Dziadek tam kombajn zostawił. Wiecie, zgaszę go. Gdzie on go zostawił?
O, a dziadek od razu wjechał i tutaj poprzeczniaka ciapnął. Ale w sumie niech tu stoi, niech nikomu nie będzie przeszkadzał kombajn. Rzepak i tak poza już pewnie materiałem z dziadkiem zetnę. Już później trzeba będzie zdjąć tu do rzepaku i zabrać się za pszenicę. No ale to już w następnym materiale, a tymczasem ja wam dziękuję. Zapraszam do kolejnych odcinków. Mój Ziutek. Pozdrawiam. Lecę na obiad. Na razie.